Yo, siemano, ja jestem Klawisz, czyli Lis. I, i dzisiaj gramy w Liberty Country. Klasycznie spawnujemy auto. Jedziemy. To właśnie policja, jeszcze mam jedną gwiazdkę. To jest duży przy... On po prostu przez tego policjanta przeniknął. Chodzi w to, trzeba przenikać przez ludzi. Jeszcze robię. Czam. Gdzie tu jest jeszcze policja? Jeszcze duży przypał. Fajerwerki. Był Sylwester, przyjął jeszcze tamte. Tam były puszczone fajerwerki. <laughs> Po prostu puściłeś. Kurde, Simon. O M G, chyba spotkałem Sajmona. To jest Simon! Spotkałem Simona, widzowie. Ogarniacie to? Spotkałem Sajmona. Ogarniacie to, ludzie? To jest Simon. Simon sześć sześć. Rozumiecie to? Spotkałem Sajmona. Rozumiecie to? Simon! Jeśli widzisz ten film, to będę cię promował. Ty normalnie ludzie. Chyba jakiś sen. Spotkałem Sajmona. Nie wiem, może całe moje życie to jest śpiączka. Sama laga. Kurde, Simon, serio? Spotkałem Sajmona. O nie, co? Spotkałem Sajmona. Ludzie. Spotkałem Sajmona. Simon! Halo! On, o nie, wyszedł z gry. No to przejdźmy.
<clears throat> O, już nie mam one dead. To możemy przejść. Oczywiście random. Ten co mi się, się będzie. Bez kitu spotkaliśmy Sajmona. Wiecie, jak to jest spotkać się swojego idola? Gdzie? No. Tak, to jest takie dobre uczucie, gdy spotykasz swojego idola. Jeszcze. Jest popularny. Ale bez kitu to był Sajmon, nawet sobie sprawdźcie na jego grupę. I na Robloxie, czy na jego kanale. Ja nie wierzę. Spotkałem Sajmona, mojego idola. Serio? To nie jest prawda. To jest sen. Serio? Dobra, nie, ja muszę to skończyć. Więc... A!